Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Przedostatni odcinek z naszej zabawy. No szybko to leci. Ja mam taką propozycję, żeby zrobić drugą taką zabawę kolejny raz. Tym razem no chciałbym spróbować z tym diamentowym milionem. Szczęśliwa dla mnie zdrapka. Dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani. Tak myślę, że zrobimy tylko ten diamentowy milion, jedną paczkę, cały odcinek i po prostu będzie zwycięzca. Jeszcze o tym pomyślę, ale dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani. My przechodzimy do przedostatniego zestawu. No na razie jadę do Vegas, no zaskakuje pozytywnie. Jestem dalej w szoku. Fajnie, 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 fajnie wygląda to, powiem wam tak. Natomiast krzyżówka, no to nie, to jest przedostatni zestaw. Źle wziąłem. To jest, bo mamy po... Nie, chociaż nie, dobrze wziąłem. Tutaj mi się skleiło. Ok, to jest ten zestaw. Mamy tak, żeby nie przedłużać. Jadę do Vegas numer 18, 13 i 23. Taka kolejność 13, 18, 23. Zobaczymy, czy jeszcze coś tutaj będzie. No i krzyżówki numer 6, 9 i 23. Jeśli chodzi o krzyżówkę, to musi coś jeszcze być. Musi być. Tak mi się wydaje. Natomiast tutaj, no zobaczymy. Jak coś będzie, to będzie już super. To będzie dobrze, o, powiedzmy tak. Numerek 13, zaczynamy Jadę do Vegas. Jest to Ani W. No, Aniu, trzymaj mocno kciuki. Szukamy dolarka. Czarnego albo zielonego. A mamy tak cytrynę. Słabo widać. Pik. Kwiat. Dzwon. Dzwon. Kwiat. Róża. Gwiazda. Pik. Słońce. Biedronka. Róża. Kawa. Wiśnie. Powiem wam, ciekawa paczka. Cytryna.
Piłka, cytryna, pik i kawa, czyli ta zdrapka jest pusta. Dobra, teraz przejdziemy sobie do krzyżówki. Mam z numerem 6. Jest to, o właśnie, jest to Gosia G i Natko Drapiemy. Natalia zaproponowała mi, to znaczy spytała mi się, czy może na pół sobie wziąć zdrapeczkę jedną z Gosią. Ja się oczywiście zgodziłem i dziewczyny mają na pół tą zdrapkę. Trzymam za was kciuki. No zobaczymy. Natalia mi napisała, że może się to sprawdzi. Taka konfiguracja. Czyli po prostu jak tutaj coś wpadnie fajnego, jakaś super wygrana, najlepsza, to wtedy po pół dzielą się dziewczyny nagrodą wygraną. No zobaczymy. Trzymam dziewczyny za was kciuki. No pierwszy raz na moim kanale taka konfiguracja. Super. W pierwszej nic nie ma, krzyżówce, w drugiej też nie, w trzeciej też nie widzę. W bonusie o trochę jeszcze brakuje. I idziemy. L i U. Postaram się szybko, żeby nie przedłużać. L i U. O, mamy pierwsze słowo ruch na drugiej. Fajnie, coś już jest. Dobra. Ostatnia. Zobaczymy, czy taktyka się sprawdzi. Fajne rozwiązanie, naprawdę nie pomyślałbym nawet o tym, żeby z kimś na pół sobie zdrapkę wziąć. O, mamy A i F. Mamy A. A i F. H było tak. Było H. Mamy tutaj słowo kula. To jest chyba pierwsze dopiero. Dopiero pierwsze. A i F. No N by mogli dać na przykład. Chociaż N by za dużo dało, ale poproszę N. Dobra.
O, też by dużo dało. O, jest słowo kuma. Pierwsze na tej ostatniej. A czy W było? W nie było niestety. A szkoda. Dobra. I ostatnie mamy W i I. No, zobaczymy. W i I. Tutaj nic nie widzę, żeby się dołożyło coś. Jakaś wygrana. No, blokuje nas dużo dosyć. W, I, Y było, R było, E nie było chyba. Tutaj jest lawa, no właśnie. Powstało nam słowo lawa. To jest drugie. No, ale chyba nic z tego niestety. Mnożnik razy 2. 10 zł w bonusie to już naprawdę mogli dać. A mamy chyba 0, Y. Pewnie tak, bo Y nic mi nie mówi, co to by była za wygrana. I T. Pusto. Dobra. Małe wstrząsy. Kolejna. Jadę do Vegas, numer 18. Patrycja P. Trzymam za ciebie kciuki. Miałem dwa razy pod rząd w różnych paczkach, w dwóch różnych paczkach w numerze 18 50 zł, więc zobaczymy. No, tutaj się nie zapowiada, bo już wiadomo, ale kto wie, może coś tutaj wpadnie. Mamy tak kawę, śliwka, podkowa, znowu ta warstwa taka tutaj brzydka, ananas, wiśnie, róża, winogrono, korona, garnek, kawa, kwiat, palma, ananas, gwiazda, korona, wiśnie, gwiazda, kier, gwiazda i kwiat. No niestety tutaj też jest pusto. Oj, pusty odcinek się trafi.
Niemożliwe. Krzyżówka z numerem 9. Dziewiątka należy też do Ani W. O, zobaczymy. Mamy B i H. W bonusie E i D brakuje. W pierwszej nic nie ma. W drugiej jest osa słowo, a w trzeciej też nic nie widzę. I szukamy B i H. W pierwszej oj nie widzę. Jest H. W drugiej jest tu B. B, Hel. Trzeciej B. O, tworzy nam się szyba, pierwszy wyraz na ostatniej. Choroszcz, drugi wyraz, no. Od razu dwa wyrazy się utworzyły. Kolejno jest E i N. No to D brakuje do bonusu. E i N. G nie było. N tutaj jest. M nie było. Tutaj jest B. T było, czyli jest seter. To jest pierwsze. K nie było, J nie było. Szukamy E i N. Unia tworzy nam się na drugiej, ale to jest drugie, o drugie. Będzie coś. Teraz trzecia. Nie widzę. I co? Ostatnie dwie. J i G. No nie dali bonusu znowu. J i G. Czy to coś nam da? Pierwszej nie za bardzo.
W drugiej też nie. Zapowiadało się dobrze, ale skończyło się jak zawsze. Mnożnik razy 3, bonus no 50 zł. Daliby taką wygraną w tej paczce, ale na razie chyba nie. Mamy J, J, R. No niestety pusto. Ostatnia na dzisiaj zdrapka. Jadę do Vegas, numerek 23. Też Ani W. Ania tutaj dużo wykupiła zdrapek. Kier. Kawa, szukamy tego dolarka. Kwiat. Melon. Śliwka. O, znowu. Tutaj już kompletnie, totalnie. Nie wiem, co to może być. Korona chyba. Tak mi się wydaje. Dzwon. Kawa. Nie wiem. Cytryna. Są kontrolne. Tak jak mówiłem, ja jeszcze będę je sprawdzał, te zdrapki w kolekturze. Jakby coś było, dam wam znać oczywiście. Melon, palma, gwiazda, palma, garnek, piłka, karo i garnek. Nie jest wina ani drapaka, nie jest wina drapaka, tak, tylko po prostu jakiś taki nadruk ferelny. No szkoda, nic nie ma niestety. Kontrolne różne. I ostatnia na dzisiaj zdrapka. Czyżby miał być pusty odcinek? Zobaczymy. Renataka. Renatko, dziękuję za udział. Trzymam kciuki. I co? W pierwszej mamy jedno słowo, w drugiej mamy też jedno słowo, w trzeciej też jedno słowo, czyli po jednym, no i w bonusie E i S brakuje. No to nawet fajnie to wygląda. Mamy Z i F kolejne. Druga. Ciekawi mnie, czy będzie w ogóle bonus na całą paczkę. Mamy tutaj drugie słowo na trzeciej. Azot.
Tutaj jest F jeszcze. Dobra. Mamy E i J. No znowu bo jednej literki brakuje. E i J. No ale chyba nie dadzą. Eski. E i J. No. Za dużo by było, jakby dali. Tą S-kę. O, było. E, I, E, E, E i J szukamy. O. E i J. O, Noe nam się tworzy. Czyżby trzecie? No. Zobaczymy. Noe, pomoc i azot. Noe, N, O, E, pomoc, P, O, M, O, C i azot. A, Z, O, T jest wygrana. Fajnie. Coś wpadnie. E i J. To jest zdrapka Ani. No nie, Renaty. No Renatko, fajnie. Fajnie, fajnie. Jeszcze z mnożnikiem. I jeszcze dwie literki do końca. Y i I. No bonus się nie utworzy. R nie było. Mykeny. Tworzy nam się drugi wyraz. Y, I. Czy jeszcze coś dołożymy? E było tak? E było, to tutaj jest M. Się nam tworzy. To jest drugi. I Y. O, chyba nic nie dołożymy innego. To co tutaj będzie? Albo 10, albo 20, albo 30. 20 zł, kolejne 20 by było. Zobaczymy zaraz. 20 w bonusie było. C, dokładnie C.
C, C, C. No fajnie, mamy. Super. Czyli co? Dzisiaj już koniec. To jest jedyna zdrapka, która wygrała. Renatki numerek 23, 20 zł idzie do puli. Super. Zapraszam Was na ostatni odcinek. Będą po dwie krzyżówki i po dwie jadę do Vegas oraz podsumowanie całej zabawy, kto wygrał. Na ten moment zapowiada się na losowanie w jednej paczce. No i co? I wyłonimy, kto wygrał ze wszystkich subskrybentów w obstawianiu wyniku. Trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Cześć.